Dzień dobry Państwu. Przed czterema miesiącami oddawaliśmy pierwsze w Polsce klucze do dziewięćdziesięciu sześciu lokali wybudowanych w ramach rządowego programu Mieszkanie Plus. Dwa miesiące później jarociński samorząd wraz ze spółką Jarocińskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego oddał kolejne mieszkania, tym razem sto dwadzieścia. Dziś oddajemy następne czterdzieści dwa lokale, tutaj, w Jarocinie przy ulicy Leszczyce. Jest nam niezmiernie miło, że możemy tę ważną dla mieszkańców gminy Jarocin chwilę świętować w Państwa towarzystwie. W imieniu gospodarzy dzisiejszej uroczystości, pana burmistrza Adama Pawlickiego oraz prezesa J T B S pana Jerzego Wolskiego, serdecznie witam pana premiera Jarosława Gowina. Plan gminy Jarocin zakłada budowę trzystu sześćdziesięciu sześciu mieszkań. Dziś mamy już wybudowanych dwieście sześćdziesiąt osiem. Realizacja tak dużej inwestycji z pewnością napotkała na jakieś nieprzewidziane okoliczności, ale jak widać udało się je zażegnać. Samorząd gminy Jarocin nieraz pokazał, że odwaga i dążenie do celu pozwalają przezwyciężyć wszelkie trudności, prawda panie burmistrzu?
Oczywiście.
Dlatego proszę pana o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu, szczególnie mile witam mieszkańców nowego osiedla w Jarocinie, wybudowanego w ramach programu Mieszkanie Plus, a przede wszystkim niezmiernie mi miło, że ten trzeci, ostatni w tym roku etap oddajemy i wspólnie uroczyście otwieramy z wicepremierem rządu Polski R P Rzeczpospolitej Polskiej Jarosławem Gowinem. Serdecznie witam Pana. W samorządach tak to bywa, że są żniwa, teraz okres do, do, dożynek. My też teraz mamy żniwa, bo kończymy kadencję i często obiecuje się wiele rzeczy przed wyborami. Witamy pana senatora Andrzeja Wojtyłę, prosimy tutaj do nas. Przecież nastał okres rozliczeń i zakończenia tej kadencji i niezmiernie mi miło, że możemy jako pierwsi w Polsce i też jedyni, bo żaden program budowy mieszkań czynszowych w ramach programu Plus nie został jeszcze zakończony i zamieszkały przez mieszkańców. Te nasze trzy osiedla są pierwsze w Polsce. I wiele tutaj przed uruchomieniem tego programu było obaw, że mieszkania budowane przez rząd wspólnie z samorządem mogą zdusić in-, inicjatywę prywatną, że te mieszkania mogą być za drogie albo mogą być za tanie. Przeróżne zarzuty tutaj padały. Jarocin zakończył budowę w trzech lokalizacjach. W Siedleminie powstało dziewięćdziesiąt sześć mieszkań, które powstało w centrum miasta.
To osiedle tak naprawdę uratowało od y, złej sytuacji finansowej i możliwości likwidacji małej, ale dobrej y, szkoły, dobrze funkcjonującej, z dobrą kadrą, z dobrymi wynikami. Dzięki osiedlu i czterdziestu, dziewięćdziesięciu sześciu rodzinom, które zamieszkały w centrum wsi, tuż przy szkole, szkoło, szkole nie grozi likwidacja. Podobnie jest z parafią. Nieopodal pięćdziesiąt metrów osiedla jest kościół. Jest to jedna z najmniejszych parafii w naszym dekanacie, co na pewno też pozwoli funkcjonować dobrze i parafii, i szkole. W tym akurat miejscu była to pierwsza lokalizacja oddana i zamieszkana. Trafiło się nieprzewidziane wydarzenie, bardzo ulewny deszcz. I rzeczywiście w trzech mieszkaniach doszło do zawilgocenia i sytuacji nieprzewidzianych i takich, które nie powinny mieć miejsca. Na dziewięćdziesiąt sześć mieszkań, trzy mieszkania. Oczywiście awaria została usunięta w ramach gwarancji. Odwodnienie i, deszczo, i deszcz, kanał deszczowy funkcjonuje już prawidłowo, ale nie, jakby nie wykorzystane to zostało przez media wrogie rządowi, media wrogie temu programowi, aby pokazać, że jakoby całe osiedle było fatalnie wybudowane, w złych warunkach, w złym miejscu, zawilgocone, zalane. No nie, nie, nie było to prawdą i z przykrością żeśmy te nieprawdziwe e, informacje czytali, jak chociażby w Newsweeku, który całkowicie skłamał i przekłamał to, co jest w rzeczywistości. Możecie Państwo również dzisiaj pojechać do Siedlemina e, i tak jak tu dzisiaj wejść, zapukać do mieszkańców, poprosić, żeby pokazali, jak mieszkają, a przede wszystkim zapytać, czy są zadowoleni z jakości tego mieszkania bezpośrednio, nie z opowieści. Zapytać i zobaczyć. Bo niestety te przykre informacje krążyły i mam nadzieję, że zostaną po dzisiejszej Państwa wizycie mediów pokazane bezpośrednio u mieszkańców w domu, z rozmową z nimi. Niech oni bezpośrednio wyrażą swoją opinię, czy drogo tu się mieszka, czy źle się mieszka, czy zła jakość tych budynków, bo myślę, że to jest wiarygodne, a nie to, co mówią politycy albo ci, którzy tutaj w Jarocinie nigdy nie byli, nie widzieli, a wyrażają opinię. Drugie osiedle, które jest budowane przy ulicy Siedlemińskiej, Były obawy i tutaj też różne sugestie, tak jak wspomniałem, że budowa drog, budowa osiedli przez gminę, gminne spółki spowoduje wygaśnięcie inicjatywy prywatnej, budowy deweloperskiej czy jakiejkolwiek innej ze środków prywatnych. Otóż w tym miejscu, gdzie powstało osiedle przy ulicy Siedlemińskiej, powstają trzy kolejne osiedla prywatne, co spowodowało też no, dynamiczny rozwój tej części miasta. I skutki, które, przed którymi ostrzegali, czy mieli obawy, co niektórzy komentatorzy, no okazały się nieprawdziwe, że jeżeli gmina tam inwestuje, to znaczy się, że warto tam inwestować. No i jesteśmy w trzeciej lokalizacji w tej chwili w Jarocinie, gdzie w przyszłości prawdopodobnie będzie też centrum miasta, gdyż węzeł Jarocin jest po mojej prawej stronie, kilometr stąd. Ta lokalizacja również została wybrana ze względu na to, aby ożywić tą część miasta, zrewitalizować, bo jak tutaj wyglądało ponad rok temu, to Państwo widzieliście, bo tu robiliśmy inaugurację budowy tych mieszkań, gdzie w tym miejscu w drodze praktycznie stał stary budynek. Ten budynek też wyglądał zupełnie inaczej. Jeżeli ktoś tutaj był dwa lata temu, to gdyby przyjechał dzisiaj, nie poznałby tego miejsca. Ale przede wszystkim budujemy po to, żeby byli zadowoleni mieszkańcy. I osiągnęliśmy dwie najważniej, dwa najważniejsze cele. Pierwsze, wybudowaliśmy te mieszkania w do bardzo dobrej jakości. Możecie obejść, zobaczyć, dotknąć. Po drugie, mieszkańcy za dobrą jakość płacą znacznie niższą cenę niż do tej pory. Przed chwilą powiedziała to jedna z mieszkanek, z którą żeśmy tutaj rozmawiali. I to jest najważniejsze, bo ten program ma służyć mieszkańcom, mieszkańcom, jest dla nich skierowany. Oni mają mieć dobre i tanie mieszkania. I to udało się osiągnąć tutaj w Jarocinie. A dzięki czemu? No dzięki dobrej współpracy instytucji rządowej, jakiej jest Bank Gospodarstwa Krajowego, który e, wyłożył finansowanie na bardzo dobry procent, bo około cztery i pół procent w skali roku. E, To jest jedna rzecz, a druga rzecz, no to gmina, która zabezpieczyła tereny, uzbrojenie, projekty i dała gotowość wraz z pozwoleniem na budowę tych obiektów i szybko uruchomiła ten proces. I powiem tak, bez współpracy rządu i samorządu nie byłoby tego projektu i powiem co do przyszłości, jeżeli nie będzie współpracy rządu i samorządu w dalszych projektach, nie będzie takich osiedli jak w Jarocinie. A najlepiej jeszcze, jak wykonują to firmy lokalne, tak jak tutaj to osiedle, firma pana Hadrzyńskiego, który tam stoi i wykonywał to osiedle, bo robi to dobrze i tanio. Także wykonawcy, dziękujemy za to osiedle, bo jesteśmy bardzo zadowoleni z jakości, a przede wszystkim ci mieszkańcy, którzy tam mieszkają, są zadowoleni. Także dziękuję za tą współpracę i ten projekt pokazuje, że jeżeli rząd współpracuje z samorządem, tak jak w Jarocinie, można robić rzeczy wielkie. Dziękuję. Proszę o zabranie premiera Jarosława Gowina głosu w tej chwili.
Szanowni Państwo, jeszcze niedawno było tutaj nawet nie ściernisko. Było coś takiego, albo coś takiego, albo jeszcze inne obrazki mógłbym tutaj pokazywać. Teraz są tutaj piękne bloki, teraz są tutaj szczęśliwe rodziny, teraz jest tutaj pełno radosnych dzieci. Ja chcę Państwu powiedzieć, że sam wychowałem wraz z żoną trójkę dzieci i mieliśmy przez cały czas takie wrażenie, że polskiego państwa my w ogóle nie obchodzimy, że polskie państwo w żaden sposób młodych rodziców nie wspiera. Zdążyłem się doczekać wnuka, a sytuacja się nie zmieniała. Ona się zaczęła zmieniać dopiero pod koniec dwa tysiące piętnastego roku, kiedy rozpoczęliśmy ten wielki program wspierania polskich rodzin. Najważniejszym i świetnie działającym elementem tego programu jest oczywiście to bezpośrednie finansowe wsparcie dla wszystkich rodzin wychowujących co najmniej dwójkę dzieci, czyli program Rodzina pięćset plus. Ale dzisiaj naprawdę jestem i zaszczycony, i szczęśliwy, że mogę uczestniczyć w takim pierwszym akordzie już faktycznej realizacji drugiego bardzo ważnego programu wsparcia dla polskich rodzin. To jest program Mieszkanie Plus. Pan burmistrz mówił o tym, że ten program powstał dzięki świetnej współpracy między samorządem a władzami państwa, a rządem. Rzeczywiście, my, ministrowie, cały rząd, możemy realizować nasze projekty dużo skuteczniej. Wtedy, kiedy mamy partnerów w samorządowcach. Mamy do czynienia z tak wybitnymi samorządowcami jak pan burmistrz Adam Pawlicki. Tutaj różnym osobom dziękowano, różnym osobom gratulowano, ale myślę, że to jest taki moment, kiedy wszyscy winni jesteśmy oklaski także panu burmistrzowi.
Chcę zadeklarować, że będziemy kontynuowali ten program, że będziemy go rozwijali, zawsze we współpracy z samorządem, zawsze starając się angażować do tych przedsięwzięć także polskich przedsiębiorców, zwłaszcza tych, którzy związani są z, ze swoją małą ojczyzną, którzy działają na terenie Jarocina, Konina, Gniezna, tych miast, które dzisiaj już odwiedzałem, bo jest coś niezwykle cennego w tym, że tutaj wspólnym wysiłkiem, właśnie wspólnym, w stulecie odzyskania niepodległości, potrafiliśmy połączyć działania samorządu, przedsiębiorców, rządu, a wszystko to dla dobra polskich rodzin i dobra polskiego społeczeństwa. Chcę bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy przyłożyli swoje cegiełki do tego, żeby powstały te piękne mieszkania, a mieszkańcom chcę życzyć, żeby tutaj żyli szczęśliwie, żeby tutaj dorastały ich dzieci, żeby rodziły się nowe dzieci, bo wy jesteście przyszłością Polski, a my, czy pan burmistrz, czy ja, czy wszyscy oficjele, jesteśmy od tego, żeby wam służyć. I to, że możemy wam służyć i to, że czasami przynajmniej udaje nam się to robić skutecznie, to jest największa satysfakcja i największa radość z tego, że pełnimy tę zaszczytną służbę. Jeszcze raz wszystkiego dobrego dla mieszkańców tego osiedla, wszystkiego dobrego dla mieszkańców Jarocina. Dziękuję bardzo.
Program Mieszkanie Plus realizowany w Jarocinie jest jako pierwszy w Polsce. Po raz, jako pierwsi w Polsce zakończyliśmy oddawanie pierwszych mieszkań. Ale wydaje mi się, że ważniejszym od tego jest to, że w Jarocinie ten program realizowany jest w sposób ciągły. Budujemy kolejne osiedle na liczba mieszkań sto osiem. Przygotowujemy kolejne lokalizacje. W tej chwili jesteśmy dość bardzo zaawansowani w rozmowach z Bankiem Gospodarstwa Krajowego, B G K Nieruchomości dotyczących kolejnych lokalizacji. A to wszystko dlatego, że taka jest potrzeba, takie są oczekiwania naszych mieszkańców i to niejednokrotnie dawali oni wyraz, kiedy ze mną się spotykali, kiedy przychodzili prosić o mieszkania, kiedy ze mną rozmawiali o swoich problemach szczególnie mieszkaniowych. I dzisiaj <clears throat> chciałbym na ręce pana, pana premiera e, złożyć podziękowanie dla całego rządu, dla pana premiera Morawieckiego, dla całego rządu e, za to, że taki program w ogóle jest. On jest bardzo potrzebny, a dowodem tego jest, że dzisiaj w Jarocinie e, złożono ponad tysiąc trzysta wniosków. Tyle rodzin, tyle osób wierzy i pobudziliśmy takie nadzieje, że nam teraz wraz z burmistrzem już nie wypada odstąpić od tego programu. My już po prostu musimy go realizować. I chciałbym Państwa zapewnić, że będziemy tutaj z ogromną determinacją oboje z panem burmistrzem dążyć do tego, żeby zaspokoić wszystkie potrzeby naszych, naszych mieszkańców. Proszę Państwa, panie premierze, na sam koniec już stało się tradycją, kiedy wszystkie lokalizacje, które oddawaliśmy do tej pory, wręczałem pamiątkowe płaskorzeźby wykonane przez lokalnego naszego tutaj rzeźbiarza. I każda ta z tych płaskorzeźb udokumentowała oddanie poszczególnych lokalizacji. I dzisiaj również, panie premierze, chciałbym panu wręczyć taką płaskorzeźbę. Jarocin Leszczyce to jest ostatnia lokalizacja pierwszych polskich mieszkań mieszkańców. Kolejną płaskorzeźbę tradycyjnie już dla burmistrza Adama Pawlickiego, to już będzie trzecia, która pewnie zawiśnie w jego gabinecie. Chciałbym również jedną z tych płaskorzeźb podarować panu senatorowi. W Warszawie pan pokazał, że
Dziękuję bardzo. Program działa.
No i oczywiście ostatnią płaskorzeźbę, już też tradycyjnie na ręce pana przewodniczącego Rady Miejskiej, aby powiesił ją już jako trzecią w kolejności w sali posiedzeń Rady Miejskiej. Bardzo dziękuję wszystkim mieszkańcom tego osiedla i innych. Życzę wszystkiego dobrego i dobrego zamieszkania. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, i nadszedł ten moment do uroczystego przecięcia wstęgi. Zapraszam pana premiera Jarosława Gowina, pana senatora Andrzeja Wojtyłę, pana burmistrza Adama Pawlickiego, pana prezesa Jerzego Wolskiego, przedstawiciela wykonawcy pana Stanisława Hadżyńskiego, Rajmunda Banaszyńskiego, przewodniczącego Rady Miejskiej w Jarocinie oraz radną z tego osiedla panią Danutę Maćkowiak. Zapraszamy serdecznie.
Jeszcze dalej troszeczkę, troszeczkę tam. O, tam.
Jak tniemy? Nacinamy jedno miejsce, czy tniemy?
Nie, tak, w różnych miejscach. Ja czerwone będę ciął pierwsze. Lubię ciąć czerwone.
Nie masz nożyczek?
Nożyczek.
Jeszcze tam, to się wyposzedł. Zaraz, to się rozprzestrzeni. To ty dyktujesz.
Dobrze, uwaga, tniemy tak równo. Brawo. Osiedle uważamy za otwarte.
Gratuluję.
Radna, radna tutaj nasza, cześć, cześć.
Gratuluję ci.